Cześć, dzisiaj krótki odcinek z serii Tips and Tricks, podczas którego porozmawiamy sobie o Generative Designie. Zanim zaczniemy, dajcie mi znać, czy interesuje Was tematyka Generative Designu w komentarzach, to przygotuję wtedy dla Was film instruktażowy, dłuższy, w którym od początku do końca przejdziemy przez proces korzystania z tego środowiska, czyli jak zoptymalizować nasz projekt zgodnie z założeniami, które oferuje właśnie algorytm Generative Designu. Trochę taka sztuczna inteligencja. Ale przechodząc do meritum. Przygotowałem sobie taką symulację piedestału dla stołu. Tutaj mieliśmy blat, który jest blatem obrotowym. Mam taki unikalny mechanizm, ale nie będę go teraz pokazywał, więc tylko dla celów takich wizualizacji, dla celów prezentacji narysowałem na szybko taki element. O czym chciałbym powiedzieć? Gdy będziecie wykonywać swoje Generative Designy, starajcie się zawsze, żeby waszym efektem końcowym była wolna forma. Wolna forma z poziomu Generative Designu daje nam bardzo szerokie pole, jeśli chodzi o edycję naszego kształtu. Zwróćcie uwagę, że z tego poziomu, gdy edytowałem mój wynik, który jest właśnie w formie organicznej, czyli T-spliny, mam bardzo szerokie spektrum modyfikacji, tak? Czyli na przykład gdy wybiorę sobie ten poligon, jestem w stanie dowolnie go modyfikować, jak i tworzyć kolejne wyciągnięcia, tak? Czyli w tej sytuacji wybiorę sobie tylko lepszy rzut dla mojej kamery, wybieram lewy Alt, zaznaczam mój niebieski kwadrat, tak? On był biały, po wyborze staje się niebieski i zwróćcie uwagę, że w taki oto sposób jestem w stanie tworzyć kolejne wystąpienia w moim modelu. Dalej, korzystając z narzędzi, jakie oferuje środowisko wolnej formy, możemy oczywiście łączyć te wyniki ze sobą, tak? Czyli żeby to wystąpienie połączyło się płynnie na przykład z tym kolejnym. Tego typu zmienne możemy dodawać w sytuacji, w której chcemy podnieść pewne parametry naszego modelu, jakiego na przykład wytrzymałość na obciążenia, tak? Czyli żeby w przypadku symulacji mesowskiej, którą dalej byśmy wykonali, mogli mieć lepsze wyniki dla na przykład takiego współczynnika jak safety factor, czyli właśnie współczynnik bezpieczeństwa. Na dzisiaj to tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie, abym taki filmik z Generative Designem dla Was przygotował. Tymczasem życzę Wam wesołych świąt i mam nadzieję, że Mikołaj był dla Was hojny. Do zobaczenia.